Jesteśmy na Podhalu. Na gości czekają tu luksusowe dwustumetrowe domki w stylu góralskim. Bogate wyposażenie budynków, w tym strefa spa i saun, to dość wysokie koszty utrzymania dla właścicieli. Naturalną decyzją był więc wybór ekonomicznego i wygodnego sposobu ogrzewania.
Znajdujemy się w Bańskiej Niżnej, najzimniejszej strefie naszego kraju. Mamy tutaj budynki wykonane w technologii góralskiej, to znaczy technologia, gdzie zastosowano półbala z wykończeniem mszanym. Nie ma tutaj dodatkowej izolacji. Oczywiście domki są całoroczne. Inwestorzy zdecydowali się na montaż pomp ciepła ze względu na fakt, iż w pozostałych dwóch domkach mają zainstalowany kocioł na ekogroszek, który po prostu zabiera im dość sporo czasu przy obsłudze.
Pompa ciepła zapewnia ciepło i komfort korzystania z ciepłej wody użytkowej nawet dla bardzo wymagających gości.
Największym wyzwaniem dla nas było przede wszystkim poprawny dobór jednostki. No, tak jak widać, jest to typowa, tradycyjna technologia góralska. Zdecydowaliśmy się na wybór pompy dwunastokilowatowej. Jesteśmy w zasadzie na dzień dzisiejszy po dwóch sezonach grzewczych. Zarówno my, jak i inwestor z punktu widzenia technicznego, ekonomicznego możemy potwierdzić, że jednostka została dobrana poprawnie i świetnie wpisuje się w pracę tutaj w tej piątej strefie klimatycznej, gdzie jest bardzo zimno.
Zainstalowana tutaj pompa ciepła to Panasonic z serii T-Cup o mocy nominalnej dwunastu kilowatów. Pompy Panasonic z serii T-Cup charakteryzują się utrzymaniem mocy nominalnej do temperatury zewnętrznej minus dwudziestu stopni. Jednocześnie nawet przy minus dwudziestu pięciu stopniach Celsjusza na zewnątrz efektywność pompy ciepła jest dwukrotnie wyższa niż w przypadku ogrzewania elektrycznego.
W tych domkach pompa współpracuje z instalacją niskotemperaturową.
Pompa ciepła może współpracować zarówno z ogrzewaniem niskotemperaturowym, podłogowym czy ściennym, jak i z układem grzejnikowym, gdyż nawet w temperaturze minus dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza na zewnątrz jesteśmy w stanie uzyskać temperaturę wody kotłowej na poziomie pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza.
Bez problemu daje sobie radę z zapotrzebowaniem budynku na ciepło, z wytworzeniem wody dla trzech łazienek oraz z wytworzeniem ciepłej wody dla jacuzzi. Moc pompy do, została dobrana w taki sposób, aby bardzo szybko zapewnić dogrzanie zbiornika ciepłej wody. Przy wymianie gości za każdym razem inwestorzy w jacuzzi spuszczają całą wodę. Następnie jacuzzi zostaje napełnione wodą podgrzaną wstępnie przez pompę ciepła.
Natomiast później ta woda jest podtrzymywana, temperatura tej wody jest podtrzymywana przez aparaturę, która jest w jacuzzi.
Podczas wyboru ogrzewania do tak nietypowej inwestycji bardzo ważny był sposób pracy urządzenia oraz jego rozmiar.
Oprócz ogrzewania budynku oraz podgrzewania ciepłej wody użytkowej, pompa ciepła Panasonic Aquarea może zostać wykorzystana również do chłodzenia. Pompy ciepła Panasonic Aquarea są zgodne ze standardem Smart Grid, co oznacza, że mogą efektywnie współpracować z instalacją fotowoltaiczną lub inteligentnymi sieciami elektrycznymi.
Większość urządzeń wykonawczych znajduje się na zewnątrz. Wewnątrz maszynowni mamy tylko i wyłącznie mały bufor w formie sprzęgła i zbiornik czterystolitrowy, który zaopatruje budynek w ciepłą wodę użytkową.
Pompy ciepła Panasonic Aquarea odciążają właścicieli poprzez możliwość zdalnego sterowania parametrami pracy urządzenia.
Do układu zastosowaliśmy moduł Smart Cloud, który pozwala obsługiwać inwestorowi zdalnie urządzenie. Tak więc ma wpływ i na parametry pompy, może odczytać wszystkie temperatury, to znaczy temperaturę zewnętrzną, temperaturę wewnętrzną w budynku, temperaturę wody. Dodatkowo spięliśmy ten układ z naszym kontem serwisowym Aquarea Service Cloud. Dzięki temu możemy tak naprawdę zdalnie wpłynąć na pracę urządzenia, kontrolować poprawność jego pracy i w razie jakichkolwiek usterek po prostu szybko zadziałać.
Połączenie natury z nowoczesną technologią w tym przypadku gwarantuje idealny wypoczynek.
Panasonic, a better life, a better world.